Dzień dobry. Dobry wieczór gdziekolwiek i kiedykolwiek zechcielibyście mnie słuchać i oglądać w dziewięćdziesiątym już odcinku podcastu o poezji Nadmorze. Wszystkich przyjaciół wiersza wita Piotr Wiktor Lorkowski. Teraz, kiedy wróciliśmy już z naszych wakacyjnych wojaży, chciałbym zaprosić wszystkich, aby udali się w jeszcze jedną podróż razem z dwojgiem poetów Anetą Kolańczyk i Krzysztofem Michem, na których czekał już Ekspres Warszawa-Kalisz, bo tak brzmi tytuł ich wspólnego zbioru. Oboje poeci są dobrze rozpoznawalni. Aneta Kolańczyk, znana również jako Teresa Rudowicz, wydała między innymi zbiory poezji Korzeń werbeny, to rok dwa tysiące trzynasty, czy Błędne ognie z roku dwa tysiące szesnastego. Ale w ostatnim czasie dała się także poznać jako znakomita biografka Adama Asnyka i Marii Konopnickiej. I jeśli bylibyście ciekawi, jak te dokonania biograficzne wyglądają, to polecałbym wszystkim moim widzom i słuchaczom przede wszystkim dostępny na YouTubie cykl rozmów Maria ma moc. To właśnie rozmowy o Marii Konopnickiej. Link do pierwszego odcinka znajdziecie w notatkach do tej właśnie audycji. Natomiast Krzysztof Mich jest warszawianinem, ceniony fotografik swego miasta, no i poeta. W ostatnich latach opublikował indywidualnie tomy Dzieci wojny, to rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i Humberstone dwa tysiące dwudziesty drugi. Ich wydawcą, podobnie jak wydawcą omawianego dzisiaj zbioru, jest Zaułek Wydawniczy Pomyłka z Tanowa, firma, oficyna kierowana przez niestrudzonego Cezarego Sikorskiego. Informacje o autorach, informacje o wydawcy można znaleźć w notatkach do dzisiejszego odcinka. Mamy więc kaliszankę Anetę Kolańczyk i Krzysztofa Micha z Warszawy. I teraz wsiadamy do ekspresu Warszawa-Kalisz. Po co? Po to, żeby odbyć jedną z najdłuższych poetyckich podróży. Ta podróż trwa kilka dobrych tygodni, od końca kwietnia do początku czerwca roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wszyscy pamiętamy, że to drugi rok zarazy, ale o samej pandemii nie znajdziemy tutaj ani Słowa za to mnóstwo, szczęśliwie naprawdę mnóstwo o sztuce, chociaż to nie jest regularny wykład historyczno-artystyczny. O teoriach sztuki również właściwie poeci powiedzą nam raczej niewiele. Ale to jest bardzo interesujący dialog dwojga obdarzonych rozległą imaginacją osób, autorów, naprawdę wrażliwych erudytów. I jest to dialog w pełnym tego słowa znaczeniu. Podstawową zasadą kompozycyjną książki pozostaje przede wszystkim korespondencja tematyczna, a niekiedy korespondencja stylistyczna poszczególnych wierszy. Jak się można domyślić, tematów, rozlicznych tematów dostarczają kolejne obrazy, przy czym to są obrazy raczej wizualizowane niż oglądane w czasie rzeczywistym, a więc tak naprawdę są konglomeratami wrażeń i znaczeń. Gdyby tak powiesić je obok siebie, to mielibyśmy całkiem sporą, całkiem porządną wystawę i to wystawę nie byle jaką. Obejmowałaby ona dzieła powstałe w ciągu kilkunastu wieków, od fresków z Faras aż po klasyków abstrakcjonizmu. Dobór obrazów, dobór nazwisk całkowicie dobrowolny, sporo tutaj malarstwa nowoczesnego, ale również, i tak musiało się przecież stać, gdzieś tam musieli nam się pojawić Dürer, Rembrandt czy Vermeer. Nie mogło zabraknąć ikon sztuki, obrazów będących ikonami sztuki nowoczesnej, takich jak Nenufary Moneta czy Ofelia Johna Everetta Millesa. Jestem jednak osobiście wdzięczny poetom za przywołanie ucznia Pieta Mondriana, Fritza Glarnera, albo też za ocalenie pamięci tragicznej ofiary warszawskiego getta, czyli Geli Seckstein. Również taką sporą zasługą jest tutaj odkurzenie, przywołanie czy wywołanie z niepamięci dorobku Tadeusza Kulisiewicza, dzisiaj już nieco zapomnianego. Jak się wydaje, oboje poetów troszeczkę mniej interesuje czysto estetyczny wymiar sztuki, bardziej zajmuje ich to, co sztuka może powiedzieć o ciążeniu egzystencji artysty, no i o ciążeniu także naszej egzystencji.
Bo chyba temu służą przywołane co chwila elementy z życiorysów, przykładowo Vincenta van Gogha czy Henri'ego Toulouse-Lautreca. Z tego styku twórczości i z tego styku osoby, prawda, może poetycko wynikać uczucie dziwności istnienia i miałem takie uczucie dziwności istnienia, kiedy razem z Krzysztofem Michem wglądaliśmy, czy wglądałem w taki mehoferowski wiersz i w taką mehoferowską przestrzeń i ten wiersz, który tam właśnie stamtąd przyszedł, nosi tytuł Dziwny spacer po dziwnym ogrodzie. Z kolei Aneta Kolańczyk wierszem Gwiaździsta noc o północy w Paryżu przypomina, że sztuka we właściwy sobie sposób przesyca emocjami substancję świata, mówi poetka i to jest tytuł. Tylko Vincent potrafił tak mieszać kolory, by nasycić je w pełni. Tylko on w głębokiej nocy umiał wydobyć światło. Musiało minąć wiele lat, żeby to zrozumieć. Z nami będzie podobnie i nawet jeśli odbierzemy sobie zmysłowość, rozum nie zmniejszy trwogi. Czerń pozostaje czernią, chłód chłodem. I czujemy nas właśnie w sobie, kiedy ten chłód i czerń, który przychodzi z obrazu i który znamy także z własnego doświadczenia, z własnej wyobraźni, nas tutaj przenika, bo to też są takie wiersze, które mają takie swoje bardzo zmysłowe punkty. Poetów jest dwoje, sposoby ich mówienia są zbieżne, ale co ich od siebie różni? Aneta Kolańczyk jakby łatwiej artykułuje swoje poglądy wprost, przykładowo opowiadając się za ekspresyjnym Podkowińskim, a przeciwko wyrafinowanej secesji Alfreda Muchy. I wyjaśnia nam od razu. Wolę krakowski splin, rozdęte chrapy, szał. Gdzieniegdzie też natrafimy tutaj w tym tomie na dyskretne aluzje literackie. Spośród nich chyba najciekawsze jest wykorzystanie fragmentu wiersza Krzysztofa Kamila Baczyńskiego Sur le pont d'Avignon. Podsumowując, wiersze świetne, w swoim toku wartkie, dynamiczne, gęste, warte zarekomendowania nie tylko bywalcom galerii czy muzeów. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie tego odcinka, a był to już odcinek dziewięćdziesiąty.
Zapraszam do lajkowania, dyskutowania, komentowania tej i poprzednich audycji. Zapraszam także do zasubskrybowania kanałów Nadmorza, no i wreszcie do zamawiania newslettera, bo i taki zaczął właśnie wychodzić. Zamówienie można wysyłać na adres redakcyjny dostępny w notatkach do tego odcinka. Niebawem po jego opublikowaniu pakuję swój plecak i w najbliższą sobotę wyruszam do Elbląga, gdzie w niedzielny ranek dwudziestego piątego września, zaproszony przez organizatorów Festiwalu Literatury Wielorzecze, będę prowadził warsztat dotyczący czytania wierszy. Z chaty na Kaszubach, ze skraju tajemniczych lasów mirachowskich, wszystkich swoich słuchaczy i widzów. Pozdrawia Piotr Wiktor Lorkowski. Niech sprzyja wam muza.